Grupa chłopaków dobrze się bawiła, rozmawiając o czymś i śmiejąc się przy wychodzeniu z centrum handlowego. Hej, patrz gdzie idziesz! Krzyknął jeden z nich, wpadając w drzwiach na starszego mężczyznę z niechlujnymi włosami i ubraniami. Staruszek upuścił słoiki z dżemem truskawkowym i poszedł je podnieść. Cała grupa zaśmiała się głośno z obrzydzeniem. Liam spojrzał na staruszka. Zobaczył na swojej białej koszuli czerwoną plamę od dżemu i krzyknął wściekle do staruszka. Hej, zniszczyłeś mi koszulę! Czy masz pojęcie, ile ona kosztowała? Ale mężczyzna go nie słyszał. Trzymał słoiki przy piersi, mrucząc pod nosem coś w rodzaju: to dla mojego wnuka Ethana. Co ty mamroczesz, ty półgłówku? Liam krzyknął. Uderzył staruszka w ramię, tak, że ten prawie upadł i chciał go uderzyć jeszcze raz, ale jeden z pozostałych chłopaków powstrzymał go, mówiąc: zostaw, nie przejmuj się tym, on nie jest tego wart, chodźmy, musisz kupić nową koszulę. Znów rzucił staruszkowi spojrzenie, a grupa zawróciła do centrum handlowego. Staruszek poszedł w stronę wyjścia, mówiąc: co z was za ludzie? Liam Taylor to przystojny młody mężczyzna z bogatej rodziny. Wychowywał się w dostatku, był dość inteligentny, pewny siebie i bardzo arogancki. Rodzice Liama zostawili mu firmę i wyjechali podróżować po świecie, mieszkając w różnych krajach. Biznes był dobry i działał bez większego udziału Liama, więc żył tylko dla własnego szczęścia. Liam skończył dziś trzydzieści lat, a grupa, która niestety wpadła na staruszka, była w drodze na imprezę, ponieważ był on osobą bogatą, odnoszącą sukcesy i dość uwodzicielską. Liam był bardzo lubiany przez dziewczyny. Nie chciał poważnych związków. Był według siebie absolutnie niegotowy na nie i niestworzony w najmniejszym stopniu do życia rodzinnego. Wpadnięcie na tego staruszka wyglądającego na bezdomnego trochę popsuło Liamowi humor, ale wesoła grupa podekscytowała go i zapomniał o wszystkim, co się stało. Impreza trwała cały weekend i była wielkim hitem. Liam wrócił do domu późno w niedzielę. Kiedy podjechał, drzwi garażowe były zamknięte. Liam wysiadł z samochodu, aby otworzyć je ręcznie. Nagle usłyszał kobiecy głos wykrzykujący jego imię. Liam! Odwrócił się, spojrzał w ciemność i zapytał, kto tam jest. Do Liama podeszła dwudziestopięcioletnia dziewczyna, a on powiedział: Cześć, czy my się znamy? Liam zapytał. W pewnym momencie odpowiedziała i kontynuowała. E, muszę z tobą teraz porozmawiać. To sprawa życia i śmierci. Nie do końca rozumiejąc, co się dzieje, Liam odpowiedział nieco zirytowany. Kim jesteś i o czym ty mówisz? Co to znaczy życia i śmierci? Nie pamiętasz? Twój syn ma na imię Ethan i naprawdę potrzebuje twojej pomocy.
Uwierz mi, to bardzo ważne. Ethan potrzebuje natychmiastowej operacji, a mnie na nią nie stać. Oszalałaś? O czym ty mówisz? Nie mam syna, nie pamiętam cię. Liam przerwał. To było na twoim przyjęciu urodzinowym na plaży pięć lat temu. Uwierz mi, jesteś ostatnią osobą, z którą chciałabym rozmawiać teraz, ale nie mam innego wyboru. Ethan może umrzeć. Mia, mam na imię Mia, powiedziała szybko. Po prostu idź stąd, wariatko, albo wezwę policję. Oczywiście, że to wszystko wymyśliłaś. Liam potrząsał nią ze złością. Mia patrzyła na niego w milczeniu. Jej oczy były pełne łez. W pierwszej chwili chciała powiedzieć coś jeszcze, ale nie zrobiła tego. Po zaparkowaniu samochodu Liam rozejrzał się jeszcze raz i po upewnieniu się, że nikogo już nie ma, poszedł do łóżka. Liam długo nie mógł zasnąć. Nie mógł wyrzucić z głowy słów impreza, plaża i syn. Nagle zasnął i przypomniał sobie hałaśliwą imprezę na plaży, na której był ze swoimi przyjaciółmi. Po wypiciu kilku drinków Liam poszedł na spacer i zobaczył ją. Siedziała sama, patrząc gdzieś w dal. Liam pamiętał, że zwrócił uwagę na dziewczynę z długim warkoczem o jaskrawych kolorach. Usiadł obok niej i zaczął rozmawiać. Nie rozumiał, dlaczego nie mógł oderwać od niej oczu. Nie była podobna do tych, które otaczały go. Ona była inna. Była delikatna, nieśmiała, skromna i niezwykła. Spacerowali po plaży, rozmawiali i po prostu patrzyli na siebie. On tonął w jej oczach, a jej nogi trzęsły się od jego spojrzenia. To była wyjątkowa i jedyna noc, którą spędzili razem. Żadne z nich nigdy nie czuło czegoś podobnego. On obiecał, że wróci, a ona obiecała, że będzie czekać. I czekała, a on po prostu o niej zapomniał. Siedziała na tej plaży przez wiele dni w tym samym miejscu i płakała, a potem dowiedziała się, że jest w ciąży. Tak urodził jej się syn, Ethan. Gdy Ethan skończył pięć lat, otrzymał przerażającą diagnozę. Potrzebował natychmiastowej operacji, a po niej rehabilitacji. Nie miała na to pieniędzy, więc stanęła przed nim i poprosiła o pomoc. Liam poszedł szukać Mii i Ethana, biorąc pod uwagę, że oprócz ich dwóch imion i tego, że chłopiec był w szpitalu, nie wiedział o nich nic więcej, a szukał przez cały tydzień. Stał przed salą, w której prawdopodobnie znajdował się jego syn i nie mógł do niej wejść. Nagle drzwi się otworzyły i wyszedł z nich staruszek, na którego Liam wpadł w centrum handlowym. I był dla niego okrutny. Staruszek ledwo powstrzymywał łzy i szedł szybko w stronę wyjścia. Pielęgniarka wyszła za nim z sali. Przepraszam, zapytał Liam, kiwając w stronę staruszka. Kto to jest? Jak to kto? To dziadek Ethana. Przyniósł wnukowi jego ulubiony dżem truskawkowy. Kiedy otrzymał diagnozę, jego córka i on sprzedali wszystko, co mieli, nawet swój dom.
Teraz śpią tu z Ethanem, ale wciąż nie mają wystarczająco dużo pieniędzy. Nagle zdała sobie sprawę, że rozmawia z nieznajomym. Przepraszam, ale kim pan jest? Zapytała surowo. Jestem przyjacielem. Z trudnością powiedział, bo poczuł nadchodzące łzy. Czy mogę zobaczyć lekarza Ethana? Zapytał pielęgniarkę. Kiwnęła głową w zgodzie, dając znak, by poszedł za nią. Jeszcze tego samego dnia lekarz powiedział Mii i jej ojcu, że mają pieniądze na operację, więc mogą przygotować Ethana. Jakie pieniądze? Skąd? Starszy mężczyzna powiedział zdziwiony. Ja za to zapłaciłem, powiedział Liam, stojąc w drzwiach. Wybacz mi. Naprawdę wybacz, powiedział. Widząc Ethana, starzec natychmiast go rozpoznał. Wynoś się stąd, powiedział. W porządku, wyjdę. Gdy drzwi się zamknęły, starzec spojrzał na Mię i powiedział, że z takimi ludźmi jak on nie ma co się zadawać. Operacja Ethana się udała. Wtedy przyszedł Liam. Wybaczcie mi, zrobię wszystko, żeby naprawić swoje błędy i żeby było dobrze. Powiedział do nich na kolana. Mia i jej ojciec spojrzeli na siebie. Wziął Mię za rękę i powiedział: to ty decydujesz, kochana. Ja nie będę się temu sprzeciwiał. W końcu to on jest ojcem. Minął rok. Liam zmienił się o sto osiemdziesiąt stopni. Teraz jest wspaniałym ojcem, a wkrótce zostanie mężem. To wszystko na dziś. Pamiętajcie polubić ten film oraz zasubskrybować nasz kanał. Do usłyszenia.